Pogoda mega odpowiednia do wykonania tego testu. Kruszony lód w dzbanku już na stole, no i 7 butelek, żeby sprawdzić, która z tych kombucz aromatyzowanych owocami, świeżymi owocami będzie mi najbardziej smakowała. Dodawałem cukru na refermentację, żeby szybciej tą kombuczę nagazować, jednak jak to w życiu zwykle bywa, zwyczajnie po 2 dniach fermentacji wylądowała w lodówce i spędziła tam kolejnych 5 dni, więc po tygodniu refermentacji 7 butelek kombuczy do sprawdzenia. Cześć, ja mam na imię Robert i witam Was na kanale Dom Pachnący Żywicą. Mamy, proszę Państwa, obcego w domu. Jakiś czas temu kupiłem grzybek kombuczy. Chciałbym go teraz pokazać, jak wygląda, bo już z moich kolejnych nastawów narosło następne pokolenie, ale tego pierwszego da się wyjąć. To był taki kawałeczek. A teraz już mam, a teraz obrosło już takie coś, czyli nowe dwa grzybki. I tu jest kolejna meduza, która jest z kolejnego słoika. Praktycznie z każdego nastawu taki grzybek pojawia się nowy i mogę go albo wrzucać do kolejnego nastawu razem z częścią tej kombuczy już zrobionej, gotowej, albo tylko dodawać czyściutkie do nowego nastawu sam grzybek, albo zalewać go następną herbatą z cukrem. Jest taki plan, żeby dzisiejszą kombuczę aromatyzować pomarańczą z hibiskusem, arbuzem, melonem i co ja tam jeszcze mam? A, brzoskwinią. Do wszystkich nastawów, do wszystkich butelek będę dodawał po około 2 gramy cukru po to, żeby praktycznie każdy się nagazował, mimo tego, że owoce oczywiście mają swój dodatek cukru. Najwyżej te butelki, które będą z owocami, które mają więcej cukru, <laughs> będą mocniej nagazowane. Wcale mi to nie przeszkadza, po prostu sobie upuszczę ten gaz. Będę nalewał do butelek z krachlą, więc jakby nie ma problemu z przegazowaniem, zawsze nadmiar gazu mogę w trakcie fermentacji upuścić.
Trochę udało mi się naświnić, ale czego się nie robi dla swoich widzów. Tutaj już jest, będzie kolejny nastaw. Znaczy doleję po prostu do tego herbatę z cukrem. Jeszcze tylko jedna podstawowa kwestia. Wybuchnie czy nie wybuchnie? A może w ogóle się nie nasyciło dwutlenkiem? Oczywiście przez tą butelkę kompletnie nie widać, co tam w środku jest. Znaczy być może ja będę w stanie zobaczyć, że na przykład tutaj pływa brzoskwinia, ale najprawdopodobniej to jest czyste? Nie, to jest z hibiskusem. To co, wybuchnie, wystrzeli, gejzer, fontanna, czy w ogóle nie będzie gazu? <laughs> O, to jest mango? Nie, nie dodawałem mango. Co ja tutaj dodawałem? Czyli część butelek będzie mocno nagazowanych, a część nie będzie nagazowanych w ogóle. Lecimy. Jedna szklaneczka, druga szklaneczka. No przyznaję, że dużo lepsze do takiego testu byłyby butelki przezroczyste. Wydawało mi się, że będę wiedział, ale po fermentacji te owoce trochę straciły swój kształt. Tu chyba jest brzoskwinia. Nie no, zapach jest zajebisty, ale nie powiem, żebym czuł, z jakiego to jest, dodatek jakiego owocu tutaj występuje. Kwaśno-owocowo i aromat jest taki owocowy od białych owoców. Na taką pogodę idealny napój. Wydaje mi się, że mimo tych, nawet nie tylko dla tych wartości probiotycznych, ale dla samej wartości związanej z orzeźwieniem. Trochę takiej owocowej słodyczy, nie czuć tutaj w ogóle dodatku cukru. Tutaj było gdzieś chyba około 2 gramów. Absolutnie nie jestem w stanie odgadnąć, jaki tu jest owoc dodany. Oczywiście, jeżeli chodzi o smak. Natomiast w butelce widać cząstki brzoskwini i wydaje mi się, że chyba w ten sposób będę mógł rozpoznawać, co to jest za owoc.
No i co?
Tak jak ananas, ale za dużo lodu chyba jest, dlatego chyba smaku.
Ananas? Ale to nie jest ananas. Mój wspomagający degustator powiedział, że za dużo lodu nasypałem i że prawdopodobnie dlatego nie czuć tych owoców. Ale to nie jest ananas, bo widziałem, że to nie jest ananas w butelce. Brzoskwinia. Ale pycha. O, polecam, naprawdę serdecznie polecam dodatek brzoskwini w takiej formie. O, żaden soczek. Takie delikatne musowanie, drobniutkie bąbelki. Dobra, testujemy dalej. W sumie powinienem przepłukać szkło, ale generalnie to on pachnie tylko lodem, znaczy wodą taką. To nasypię teraz trochę mniej tego lodu. I lecimy z następnym owocem i tutaj jest arbuz. No arbuza widać, dlatego że on się rozsypuje. Widać? Nie, pewnie nie będzie widać tego. Znaczy myślę, że wy nie będziecie w stanie rozpoznać. Trzeba będzie tak samo nalać. Nie no, barwa w ogóle nie jest arbuzowa. Że arbuz zdążył sobie przefermentować. Jego cząsteczki gdzieś tam pływają. No ale barwa jest dokładnie taka sama jak poprzednim razem. Ale aromat zupełnie inny. Kurde. Wypiłaś? Nie, jeszcze jest. Dobra. To ja lecę dalej. No to już bym powiedział, że to jest taki aromat arbuzowy. Trochę kwaśniejsze, ale w inny sposób. Nie jakoś mocno, żeby było wykręcające, ale trochę bardziej kwaśne. Tak jakby lekko cytrynowe. Może arbuz zawiera kwas cytrynowy. No rewelka. Zdaje się, że zostanę zagorzałym fanem kombuczy, takiej aromatyzowanej owocami.
Kwaśny, trochę arbuzowy, cytrynowy. Wydaje mi się, że jakbym w ciemno to degustował, to mógłbym powiedzieć, że tu jest dodatek cytryny. Nie limonki, tylko cytryny i takiej bez albedo. Bo jak się wkrawa, zresztą tutaj mam pomarańczę wkrojoną i podejrzewam, że będzie lekko gorzkawy smak. Właśnie przez to, że ten dodatek skórki tego albeda tam jest. Kwaśny, lekko octowy, troszeczkę herbaciany w sensie takich przeniesionych tanin. A, no i widać, teraz chyba widać troszeczkę arbuza. W każdym bądź razie arbuz poszedł z pestkami tam, ale tych pestek praktycznie w ogóle tam nie czuć, żeby coś miały wnieść. Jakiejś pestkowości. Dobra, lecimy następne. A, muszę przygotować sobie szkło. No żal tego się pozbywać, no ale co mam zrobić? Skoro test, to test. Jest tak ciepło, że nie wyrabia lód tutaj. O kurde. To chyba tamto było mango. Nie mango, co to ja tam dodawałem? Melona. To tamto było melon. Bo to jest brzoskwinia. Ale dobre. Słodsze, dużo słodsze niż poprzednie. No i no centralnie brzoskwinia. No dla wielbicieli takich słodszych smaków to to jest super czad. O, teraz widać. Znaczy ja po prostu widzę tutaj przez butelkę, wy pewnie znowu nie będziecie widzieć. Kawałki brzoskwini. Brzoskwinia oczywiście, przypominam, poszła ze skórką. No i kolor jest trochę ciemniejszy. Oczywiście mętne, no bo te owoce zaczęły się rozpadać. Kwaskowe, ale mniej przez to, że głównie czuć słodycz i tą brzoskwiniowość. Delikatnie w aromacie. Chyba bardziej taką herbatkę brzoskwiniową przypomina. Ale w smaku, no sama brzoskwinia. Czyli mamy tak, pierwsze było mango, nie mango, melon, melon, melon. Jego czuć było, że jest owocowość, ale chyba najmniej jednoznaczna i taka intensywna. Ale bardzo fajne oczywiście, nie żebym jakoś narzekał. Tylko jakby melony miały kosztować, jak są nie w sezonie, to są drogie, to więc średnio się opłaca. Takie coś. Arbuz bardzo fajny, no i brzoskwinia czad.
Moim zdaniem najlepsza jak na razie jest brzoskwinia. Kwaśne, orzeźwiające od smaku kombuczy. Nawet nie czuć tej octowości tutaj. No i ta brzoskwinia po prostu wymiata. Bo powinienem to łyżką robić. O, udało się. Hurra! Dobra, zobaczymy, co to jest. Następne jakieś owoce. Zakładam, że będzie to ananas. Bo ja go na samym... O, też jest. Gazu sporo. No, ananas też ładnie pachnie, bo już czuję. Słychać mnie? Czy konie mnie słyszą? To lecimy. Ananasa dodawałem na samym końcu i uszczelka jest inna tutaj. Co prawda nie jest opisane, ale już na pewno wiem, że to jest ananas. Chyba najbardziej jest gazowane. Najdrobniejsza piana, mocna piana. Oczywiście w poprzednich napitkach, kombuczach aromatyzowanych owocami też ta piana była, ale tu proszę, chyba najwięcej białek oddało. Kurde. Czuć ananasa, ale tak jak, nie tak jak z zalewy, tylko takiego wytrawnego trochę. A kurczę, jak aromat może być wytrawny? No nie czuć tej słodyczy w aromacie. Jakby przekroić ananasa na pół i powąchać ten środek. Taki, który się też wykrawa. Nie mięsisty, tylko włóknisty. Jest ananasowy, ale w inny sposób, bo ananas sam w sobie jest dosyć słodki i dopiero później bije kwasowością. A tutaj ta kwasowość znowu jest taka cytrynowa. Bardzo fajne, ale chyba póki co na jakimś trzecim miejscu. Jeżeli ktoś nie lubi ananasów, a są takie osoby, znam osobiście, to raczej im nie podejdzie, bo tutaj praktycznie jest zdominowany cały napój właśnie tą ananasowością w aromacie i w smaku i trochę tej takiej cytrynowej kwasowości. A na języku trochę octowe. Ostatni zrzut lodu. Tutaj jest gdzieś sam hibiskus. Tutaj jest. No to sam hibiskus powinien być, przede wszystkim nie jest mocno nasycony. No ale tutaj nie było owoców. Co prawda był dodatek cukru, ale widać, ten cukier nie został przejedzony. Czyli ten cukier nieburaczany jest lepiej przyswajany przez kombuczę.
Owocowy aromat. I oczywiście kojarzy mi się z ciemnymi owocami, z czerwonymi owocami, no ale pewnie dlatego, że mój mózg przyswoił już, że to jest czerwone. Oczywiście barwa zupełnie inna. Barwa jest no, wyłącznie od kwiata hibiskusa. Od suszonych kwiatów hibiskusa. Nie jest nasycone zbytnio. Oczywiście nie powiedziałbym, że to jest hibiskus, zdaje się. Ma taki trochę kwiatowy aromat, trochę wiśniowy, bardziej przypomina wiśnie, czereśnie, ale chyba pomieszam następnym razem hibiskusa z czymś, żeby nie dodawać cukru na refermentację, takiego buraczanego, tylko żeby ten cukier z owoców był przejedzony przez tego skubiego, skubanego skubiego. Bardzo fajne. Trochę kojarzy się z taką niesłodką orężatką. Ciekawe, co by było, gdybym dodał więcej hibiskusa, znaczy ze dwa takie kwiaty na butelkę. Może byłoby jeszcze lepsze. No i co? To by coś przypomina?
Mega jest ten hibiskus.
Fajne, nie? Smaczne, ale bardziej owocowe. Powiedziałabyś, że to jest kwiat jakiś?
Nie wiem, jakiś owoc, taki granat.
Ja bym powiedział granat? Ciekawe, co by było, jakbyśmy wzięli to, wiesz, w ciemno próbowali. Muszę iść po lód. To była tylko na jeszcze chyba dwie butelki. No ale już nie mam. To teraz zostało nam pomarańcz z hibiskusem właśnie jeszcze. No widzę, że tutaj tak samo jakoś tak średnio z tym gazem. Raczej niewielka szansa jest na to, żeby ten gaz gdzieś się wydostał, bo one w samym, jak już leżały w lodówce, to leżały na płask, więc gdyby się gaz miał wydostać, to pewnie by miał zalaną całą lodówkę. <laughs> Kto zgadnie, jaki jest aromat teraz tej kombuczy? Dodam, że ta kombucha jest z pomarańczą i z hibiskusem. Dobra, rządzi pomarańcza w aromacie, znaczy nie ma praktycznie nic oprócz pomarańczy. Nie takiego jak aromaty do ciast jakieś czy coś, tylko jakby ktoś rozkroił pomarańczę taką świeżutką.
I czuć zarówno aromat tego miąższu, czuć aromat skórki, czuć aromat albedo. No centralnie jakby żywą pomarańczę rozkroić. Jakby mi ktoś tak dał tylko powąchać, to nie powiedziałbym, że to jest napój jakiś, tylko że to jest żywy owoc. Z wysyceniem dosyć słabo. Na pewno nie jest tak musujące jak ananas. Ananas był najbardziej musujący z tych wszystkich kombucz. Powiedziałbym, że no oczywiście barwa wiadomo, od hibiskusa. Taka czerwona, różowa, nie jest na pewno pomarańczowa. Natomiast smak zdominowany przez pomarańcze, czuć lekką goryczkę od tej białej skórki. Fajny, ale wydaje mi się, że może być męczący. Nie czuć w ogóle takiej, oprócz tego pomarańcza nie czuć praktycznie żadnej kwasowości innej. Jakiejś octowości związanej z kombuczą. I to chyba za słodkie jest. Mam wrażenie, że gdyby było bardziej wytrawne, to byłoby lepsze. Chyba za dużo tego cukru po prostu było dodanego na refermentację, no i te drożdże nie przejadły tego cukru. Może następnym razem zrobię tak, że będzie po prostu stała w wyższej temperaturze taka butelka. I będę sprawdzał sobie co jakiś czas, czy się nagazowało. Smaczne, ale nie jakieś rewelacyjne. No i została czysta kombucza, bez niczego, nie zdążyła się nawet ogrzać, na całe szczęście, chociaż jest ponad 30 stopni w cieniu. No i tutaj też, jak widać, gazu tak dosyć mocno średnio, chociaż cukier się rozpuścił i nawet pływa zalążek Scoobiego tutaj na dnie. Herbacianie pachnie po prostu, tak jak zwykła czysta kombucha. W smaku takie iced tea, kwaskowe, trochę za słodkie. Raczej liczyłem na to, że ten cukier zostanie przejedzony. To tutaj taka sama sytuacja jest, że ten cukier nie został zjedzony jednak buraczany.
Ale jak najbardziej orzeźwiające, kwaskowe, oczywiście słodkie od dodatku cukru, herbaciane. Nie czuć jakichś tam tanin mocnych, ale pewnie dlatego, że jest, po pierwsze nie było herbata zbyt taniczna używana do tego. Poza tym ten dodatek cukru też, nie cukru, tylko lodu też swoje robi. Myślę, że można to porównać z taką najzwyklejszą kombuczą z Ice Tea. Dobre. Ale wśród tych buteleczek tutaj zgromadzonych są lepsze. Ta ostatnia kombucha, jak już się przełknie, to zostaje jednak trochę tych tanin. Czuć kwasowość ściągającą taką octową. Jest taki aftertaste, chyba najmocniejszy z tych wszystkich kombucz. I trochę tanin.
Degustator wspomagający nie spróbował ostatniego.
O, przepraszam. Zagadałem się do Was i zapomniałem drugiego degustatora poczęstować. Co to było pierwsze? Bo zapomniałem.
Melon.
Melon. Pierwszy to był melon, potem był arbuz, brzoskwinia, ananas, hibiskus, pomarańcz i hibiskus i czyste. No to ja mam swoich faworytów tutaj i wydaje mi się, że najlepsza jest brzoskwinia, czyli dodatek świeżej brzoskwini, takiej dojrzałej, nie rozpadającej się jeszcze, czyli nie przejrzałej, ale takiej dojrzałej brzoskwini dla mnie pierwsza klasa. I chyba drugi byłby arbuz. To też w sytuacji, kiedy teraz arbuzy są bardzo tanie, czyli w pełni sezonu arbuzowego, po prostu idealny dodatek do kombuczy. Myślę, że nawet by się dodał, <laughs> myślę, że nawet by się nadał świetnie jako taka zakąska kombuczowa. Czyli, że można by było zagryzać, ale ta arbuzowość jest taka nieoczywista, ale jest po prostu super. Brzoskwinia wygrywa, arbuz i chyba ananas razem z melonem na trzeciej pozycji. Sam hibiskus bardzo fajny, ale na pudło się nie załapał. Brzoskwinia i hibiskus, nie brzoskwinia, tylko pomarańcz i hibiskus. Chyba za bardzo jest pomarańczowe, no i ten cukier niestety swoje zrobił. Ja liczyłem bardziej na taki na wytrawną kombuczę. Nie udało się. Może mój błąd, no ale tak wyszło.
Nieprawda, bo jest pyszny.
A tobie najbardziej smakuje pomarańcz?
Znaczy chyba najbardziej... Znaczy mi w ogóle arbuz bardzo smakuje i ten hibiskus z pomarańczą.
Czyli brzoskwinia nie.
Brzoskwinia też jest fajna, ale ja na przykład wolę takie słodsze i mi ten hibiskus, a jeszcze owoc hibiskusa, który próbowałam, to taki świetny był smak.
Jaki owoc? Nie ma owoców hibiskusa.
To był przecież.
To jest kwiat.
To kwiat hibiskusa, tak. Zjadłam i był taki fajny, zmrożony i taki...
Ale ta brzoskwinka.
Dobra, zdania są podzielone, ale jako główny degustator, wytwórca w myśli rzemieślniczej, ja stawiam na brzoskwinie. Czyli kombucha z dodatkiem brzoskwini. Super, polecam. Mi bardzo smakował. Arbuz i co to miało być? Następne? Ananas, tak? Nie, tu jest brzoskwinia. Aha, tu jest brzoskwinia, arbuz na drugim miejscu, melon i ananas. To są moi faworyci, a twoi? Muszę iść z mikrofonem.
<laughs> Dla mnie na pierwszym miejscu to jest arbuz, a na drugim jest pomarańcz z hibiskusem.
Pomarańcz?
No i na trzecim brzoskwinia.
Dlatego, że słodki, czy nie?
Dlatego, że taki słodki, ale właśnie fajny. Może nie jakoś, żeby wypić go, wiesz, litr, ale taką szklankę fajną, zmrożoną jest świetny.
Dobra. No to jak już mówiłem, zdania są podzielone w naszym teamie, ale brzoskwinia jest w obu na wysokiej medalowej pozycji i arbuz jest na wysokiej medalowej pozycji. No więc to są dwie najlepsze kombucze z tych, które tutaj na stole się znajdują. Polecam Państwu, polecam szanownemu Państwu takie próby, bo w zasadzie niewiele to kosztuje w sensie pracy. Kosztuje to niewiele pracy, a efekt naprawdę jest zajebisty. Pozdrawiamy szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Kasper byłby faworytem ostatni.
Której? Zwykłej? Aha, bo Iced Tea.
Taki jak Ice Tea.
Oj, nic się nie nagrało.